Siemano, witam w tym filmie, a w dzisiejszym filmie będziemy kradli labubu. Tak, e, jeśli nie spodoba wam się coś takiego z labubu, to, to nie będę nagrywał. Jaki problem? E, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. A ja muszę jeszcze sobie ustawić tutaj kamerę. Boję się, że zaraz mi ktoś ukradnie labubu. Naprawdę, widzowie. Naprawdę się boję. Oj. Muszę sobie ją jakoś ustawić ładnie. O. Czy tak będzie dobrze? Nie. Może. O. Może, może. A może nie? No, chyba git. Różowe pudło z klockami, widzowie, jak to jest. E, w sumie tak bardzo jakiś wystawało wam. Nie, nie wiem czemu, no ale pewnie wam i tak nie przeszkadza. I jeszcze czary mary, hokus pokus. No, pięknie. Dobra. Gdzie jest jakieś labubu, które mógłbym zabrać? Ja chcę tego labubu. Dawać mi to labubu. Chodź tu do mnie. Idzie. Jest tu. O co z tym chodzi? Czy odbieram? Aha. Czy ona tutaj biega na takiej bieżni jakby? Mi zarabia hejsiwo. O kurde. Dobra. To mi biegaj, to mi biegaj. I ja biorę tego labubu. No, nie uciekaj mi. Chodź tu, labubu. Labubu. O, idzie. No i już mi ktoś chyba go zabrał. Oddawaj mojego labubu. O, mam slapa. O, za, nie za robuxy? Zabrał mi labubu. Co jest? Save labubu. O kurde.
O! Nie! O co chodzi? Safe. Ja tu będę pilnować. Chodź ty! Labubu, nubie. Nie, nie chcę ciebie widzieć. A, zabrałem? No ja się boję, że ktoś mi znów przyjdzie i ukradnie mojego labubu. Ale spokojnie, jest tu blisko. Labubu! No. Labubu. Idzie. A może dwa. Jej. Mogę dzięki nim zbierać pieniążki. Superowo. Czy ja mógłbym poprosić też również o to labubu? Nie, bo mi idzie ukraść. A idź mi stąd. Próbuje mi ukraść mojego labubu. Ale ja jestem mądry. Moje różowe labubu, widzowie. Różowe. Niestety różowe. No nie mogę. Kupiłbym coś chyba. Jej, na sześćdziesiąt sekund. Superowo. Bardzo się cieszę. Idę kupić tego noob labubu. Mam na minutę. Superowo. A ty ile zarabiasz? O kurde, nie mogę. Patrzcie. Teraz mi nikt. O kurde. O, obie. Nie zdążyłem. O, chodź tu. Nie stać mnie było. Na ciebie też nie. O, różowy. No, dobrze, już mnie wkręcił. Idzie do mnie. Nie! Ja tu jestem teraz. Ja się nie dam tak łatwo. Ja mam slapa. O. Czyli ciągle można. Mm. Trzy...
sto robuxów. Dawać mi forsę. To będę mógł kupować lepsze labubu. Czy ja mogę wziąć tego labubu? E, hello? Tak jest zawsze. Biorę Reconnecta. Wróciłem, ale nie zdobyłem mojego labubu. Mogę to wyłączyć. Dobrze. Dawać mi pieniądze, labubu. O! Zamykać mi to. Aha, dobrze. Nawet nie jest tak źle. Nie stać. Dlatego mnie stać jeszcze takiego nie mam. No chodź tu! Nie! Chodź tu! No nie mogę. To jest płatny, tego nie chcę. Tego nie mam, ten nie jest płatny. Ten też jest płatny. Tani, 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 tani. Ja muszę wcześniej się ustawić. Tego nie chcę. Dawać mi tego taniego. Kurde, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Jest. Przyszedł do mnie. Jej. No i znów mi się odblokowało. Nie, nie, nie. Król. Kurde, nie mogę się ruszać. Labubu. E, nie, e, nie, e, e, klikaj mi to. E, klikaj, klik. Chodź tu. No, pięknie. Zbieramy kaskę. I od ciebie też. Mamy już pierwszy K. Znów będę mógł zaraz. <gasps> Ten zarabia dużo. Dawać mi to. Ja, ba, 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 ba. Dawać mi go! Jest! Zdążyłem! I ciebie też! I ciebie! To akurat nie zdążyłaś.
Dawać mi pana kucharza. Nie stać mnie, dawać mi ciebie. Dawaj mi go. Nie, nie, nie będę wydawał na nuby. O! Muszę zablokować. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Czy ja mogę ci... Waliłem Robloxa. Czy ja mogę pana Nuba wyprosić? Tak, mogę pana Nuba wyprosić. No, halo, wracaj mi tu. Różowy sobie zostawię. Tego chcę! Kata! Jest! Przyszedł do mnie kotek. Kotek Labubu. To jest chyba mój ulubiony, widzowie. Jej! Nie wiem, czy te różowe... Różowe wywrócą. Żegnam. Może najpierw za, za pani mami tutaj. Pani Labubu. Ten mi zarabia dużo, a te nie. Żegnam. I panią też żegnam. O kurde, jak tu się trudno steruje, bo mi... Żegnam panią, powiedziałem. O kurde. Mm, ty dużo już zarobiłeś. Ty, z, z, z. E. Zostawię ich jeszcze sobie i idę zebrać jakiś lepszy. Ciebie nie chcę, chcę kotełka. Kotełek! Kotełek! Przychodzi do mnie kotełek. Kolejny, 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 kolejny. Nie, chodź tu, chodź tu, nie. Pięknie. Co z tego, że jest koman? Jest ładny. Dobra, idę zobaczyć jakiegoś lepszego niż koman. O, ty nie jesteś koman, ale czy nie stać mnie na ciebie? Koman. Koman. Rar, rar, dawać rara. Dawać rara. Nie, do mnie idziesz. Nie stać mnie na ciebie. Nie, no, nie stać mnie na ciebie. Epic, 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 epic. Ile ty kosztujesz? Epiki. Nie! Już mi zaraz ktoś ukradnie. Czy my mamy tutaj coś? Dobra, ty mi dużo zarabiasz. Wy nie, ale kotki dużo zarabiają. Labubu cat. Tam był Labubu cat. Dobra, rar, rar, kupuję teraz go. Kupuję go teraz. Nie! Nie zdążyłem. Ty nie.
Jesteś słaby. Legendary, legendary, legendary. Chodź tu do mnie. Nie stać mnie. <laughs> Diamond, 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 diamond. Przyszedł do mnie diamond. Jest! Wchodź tu, wchodź tu. Jest, mam diamonda. Ale on jest command, co z tego? No. Ajajaj. Widzowie, nie uwierzycie, co zrobili. Byłem przed chwilą zjeść. Tak patrzę i nie ma mojego labubu. Albo mi się zdaje, albo tu jeszcze były labubu. Ale że nikt... Ukradli mi labubu. Przecież tu był jeszcze kotek. E. Zebrałem tu jeszcze pieniądze, no właśnie. Ile? Przecież to na raz zarabia... Dobra, już myślałem, że na raz zarabia tyle. Byłem zjeść i mi ukradli labubu. Dwa. Bo... Więc pójdziemy po jeszcze jakieś... No, mam laga. Po raz kolejny raz. O, co jest? Zatrzymało mnie w locie. Rekonent może tym razem mnie załączy. Ale nie sądzę. <sighs> Nie mogę z tym. Musiałem zamknąć to okno, bo zimno. Dalej mnie nie połączyło? Klikam live. Jeszcze raz. Join the server. Łączy mnie. Jeśli trzeci raz w tej grze mnie wywali, to znaczy, że już nigdy w niej nie mogę. O, jak miło. Za lasery na początek. Pięknie. Tylko że straciłem chyba jakieś labubu. O, epic, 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 epic. Dawać mi to. Jest, poszedł do mnie.
Tylko że zaraz mi ktoś go skradnie, bo oczywiście nie mam zamkniętego. Ha! Chciała wejść i nie wejdzie. A wy labubu mało mniej za, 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 zrabiacie. Ile na raz? Nie no, to i tak było dużo. No może nie na raz, ale... Przecież go dosta- dopiero... Co dostałem? O, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Jest, idzie do mnie. Jaki to jest? Brainrot? A bo to jest Cappuccino Assassino. Uuu, mam Cappuccino Assassino. Brainrot. To jest taki sam jak Koman? Tak, ale on bardzo dużo daje. Kapu... Ile on daje? On dziesięć daje, no. Nawet. Ja muszę pilnować tu swojej bazy. Kolejny brainrot, kolejny brainrot, kolejny brainrot. Kolejny brainrot! No dawaj mi tego brainrota! Dobra, łatwo. Mamy to. Dobra, musimy tylko zamknąć. Tego kota chyba musimy wyrzucić, bo ja go nie chcę. Mhm. Dobra, widzowie, naprawdę jestem w to dobry. Pozbieram jeszcze ile? Ogólnie to bardzo dużo zarabia. O! Ktoś tu przyszedł. A, nie może wejść. Jakiś typek. A to Piotrek chyba. Piotro! Otworzę ci jakoś. Nie wiem jak. O kurde, znów Robloxa wyrzuciłem. Jak ja mam ci otworzyć? No wejdź tu do mnie! Uuu! Nie zdążyłem. Zabierają mi! Zabierają mi! Zabierają mi! Zabierają mi! Zabierają mi! Ej! Ej! Wynoś się stąd. Nie może wejść! O, dedu. Ile? Ej, widzowie, staję się bogaty. dwadzieścia pięć tysięcy. Ja się staję bogaty. Epic, epic, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie zdążyłem, bo już ktoś go wziął. Patrzę, czy moja baza się nie odblokowywuje. Przy okazji patrzę na moje labubu.
Tak. No i jelo. Nie masz żadnych dobrych, więc... Ej. Jak ja mam zginąć? A! Ła. No nie mogę stąd wyjść.